Przechowywanie żywności, dwojaki, opakowanie z tworzywa, opakowanie bambusowe. Przechowywanie i transport żywności było trudne. Podstawowym środkiem konserwującym była sól, innym lód i ziemne lodówki. Największą zmianą była kolej, czyli skrócenie czasu transportu. Współcześnie chłodnie to jedna z najbardziej energochłonnych dziedzin. Mimo że jest wiele nowych środków konserwujących, kwas benzoesowy, benzoesan sodu, ale indywidualnie przechowywanie przybiera formę pojemników. Dostępność materiałów, z których można wykonać tego typu rzeczy, jest ogromna. Od naturalnych po sztuczne. Dawniej były to materiały pochodzenia naturalnego. Glina, drewno, metale. Plastikowe pudełka to dwudziestowieczny wynalazek. A w dwudziestym pierwszym wieku moda odrzuca plastik z powodu zaśmiecania środowiska i próbuje wrócić do drewna.